Siemanko, widzowie, dzisiaj jest wojna ogólnie, taka wojna. A, i na samym wstępem chcę wam powiedzieć, że e, ten, czekajcie, że kurde, że to to jest mój nowy ka-, może nie nowy, bo już ma z dwa, trzy lata nawet. I tutaj będę robić y, taką serię i też będę robić shortsy, więc y, to będzie kanał taki, gdzie będę robić shortsy ogólnie. Więc wbijajcie, Filip sześć sześć sześć. No, dobra, to już przechodzimy do odcinka. Dobra, jesteśmy widzowie.
Wait for us!
Dobra. Chodźmy.
Hey, it's Freeman. Let's follow him.
Doctor Freeman, wait! We'll come with you.
We were looking to join you, Doctor Freeman. Wait for me, Doctor Freeman. I'll come with you. Sorry. Wait for me!
We were looking to join you, Doctor Freeman.
Dobra. Idziemy. Patrzcie, idą ze mną. To jest taka wojna, gdzie ze mną muszą iść.
Hello, Doctor Freeman.
Słyszycie? Patrzcie, idą! Akurat jak ja przyszłem. Ło, co tu się dzieje? Uuu! Lecimy, wojsko! Wojsko! Idziemy! Za mną! Kurde, weź się odsuńcie! Za mną! Idziemy! Idziemy! Wojsko!
While I reload.
Idziemy tutaj. Do bazy. Tych, tych, im, tych wrogów. O, uważać! Wow.
O kurde. Nie no. Mnie to nawet nie macie szans zabić ogólnie, nie? Wchodzimy! Kurde, nie wejdziemy tu. Wow. Jezu, co tu się dzieje? Dobra, odsuń, odsunąć się, że na niby my poszliśmy gdzieś. No, odsunąć się. Albo dobra. O kurde, nie! Przez przypadek. O, idzie do nas. Pyk! O, tutaj te... O nie. Czekajcie. Skąd oni tam się wzięli? A, bo to ich baza przecież. Stąd tu! Stąd też są. Idźcie stąd. Dobra, co tu się dzieje? Kto ci pozwolił tutaj być? No, kto ci pozwolił? Tutaj jest nasza granica, rozumiecie? Tu jest nasza granica. Ostatecznie. Kurde. Idźcie do nich tam. No mówię do was coś, że macie iść tam do nich, a wy co? A wy nawet nie macie sił iść beze mnie. Dobra, chodźcie. Gdzie? Dobra. No, tak się to załatwia, a nie jakoś ście, ście, że strzelacie. Tylko z-, po prostu seria. Skąd ty się tu wziąłeś? Dobra. Chodźcie. <gasps> Ej, to chyba on był tu. Dobra, gdzie dalej? Chyba tu? Ta, tu. Dobra, widzowie, za-, zaraz się spotkamy. Dobra, widzowie, jesteśmy. Chyba tak, jesteś. Jesteśmy? Tak. Dobra. Ej, słyszycie, co się dzieje? Co się dzieje? Chodźcie. U.
Wow! Co się dzieje?
While I reload.
Bra. Kurde. Kurde. My chyba to przegramy. O. Kurde, musimy, musimy jak najszybciej znaleźć jak...
Hey, it's Freeman. Let's follow him.
O! Yy. Sk- oni tam byli? O kurde. Ej! Ej, chcę, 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 chcę coś, coś ci powiedzieć, Gordon Freeman. No co? Ten, my biegliśmy do was. My tutaj mieliśmy małą bazę, jak widzieliście. Tutaj mieliśmy taki kominek, ale nas zaatakowali. I tylko ja przeżyłem i, i biegłem do was. I to jest dla, dla ciebie ten samochód. O, dzięki. Dobra, trzymaj się. Dobra. Dobra, no nie ma co. Ła, skąd on tu jest? Nieważne. Uuu, dobra. Jedziemy. Czemu tutaj jest zagrodzone? Skąd wy tu? Co tu się stało?
Zombies!
Co się dzieje? Wow, wow, wow. Dobra, to tam nie idziemy. Tam nie idziemy, chodźmy tu. Ej! Kim ty jesteś? Jesteś z nami?
Hey, it's Freeman. You're not leaving without me.
Chodźcie tutaj. Bra. Słyszycie? Kim ty jesteś?
Wait for me.
Czekajcie. Czekaj. O! Co to jest? Dobra. Okej. Dziwne, dobra. Musimy... Wychodzimy stąd. Chodźcie. Eks- ekskortujemy. Rozumiano? Czekajcie. Kurde. Czekajcie. Nie idźcie za mną, proszę. Mówię coś, a dobra. Chodź, idziesz z nami.
Keep moving.
No, ja naprawdę. Dobra. Chodźcie tu, bo wy normalnie nie umiecie, normalnie nie umiecie wszystkiego. Nara. Teraz musimy gdzieś jechać, bo tutaj już wszędzie zobaczyliśmy to wszystko. A, no tak, laboratorium tych kombinatów trzeba z- zobaczyć. To, co byliśmy na początku. Dobra. Ym, dobra. Y, bo, bo ten laboratorium tutaj nie jest. Nie jest gdzieś indziej. No. Mógł, mógł nie być ty, w, w tyle mojego samochodu. Dobra. No jedź, kobieto, z drogi. Dobra. Wow, a co tu się stało? Dzień dobry, Gonder Freeman.
Freeman, I'm coming with you.
Freeman.
Let me get out of your way.
Dobra. Tutaj jest laboratorium. Ogólnie opuszczone. Ogólnie. What, What the hell? Dobra, nieważne. Słyszycie? Co tu się... Czekajcie. Co tu jest?
Skąd wy się tutaj wzięliście? A, stamtąd. Ty, normalnie ten gość, co nie miał broni, ten Chińczyk tu, teraz ma broń. <laughs> Chyba znalazł gdzieś. Dobra, teraz proszę stąd wyjść, jak umiecie. What the... Nikt tam nie został? Czekajcie, sprawdzę. No ty zostałaś. Dobra, idziemy do naszej bazy. Nara! Szybko, uciekam. Uciekam. Nie! Nie, gonią mnie! Gonią mnie! Gonią mnie! Gonią mnie, gonią mnie. Nie! O. Bawię się, bawię się z nimi. O kurde, słyszycie ich? Oni gdzieś tu są. Nie! Nie, dobra, brawo, w chowanego się <coughs> bawi, <laughs> bawiliśmy. Czy mnie znajdą, czy nie. No i znaleźli mnie. Dobra, kończymy odcinek. Ostatecznie wojna udała się. To zapraszam na mój kanał i gdzieś na początku tego filmu było coś ukrytego, gdzie będzie, o, o czym będzie ta seria, więc zapraszam. Zobaczycie ponownie.